Patrzcie, gdzie dziś dopłynęliśmy. Kurde, bezludna... Właściwie to nie do końca bezludna plaża, bo jest na niej trochę syfu, widać, że ktoś tu był. Ale myśmy tu dopłynęli o własnych siłach prawie dziesięć kilometrów. Właściwie to chyba z dziesięć kilometrów e, tym kajakiem. Tym oto kajakiem żeśmy dopłynęli. Wszystko było, wszystko jest spoko, bo płyniemy z falą, ale teraz będziemy musieli wrócić, bo jest godzina dwunasta około, dziewiątej wypłynęliśmy. Będzie jedenasta, dwunasta i musimy wrócić, nie? I kurde,
No, powrót będzie ostry.
będzie grubo.
No bo fala była taka, że kurde, jakbyśmy byli w dołku, to nie było lądu widać.
Zobaczycie, no, e, zobaczycie na filmach, bo Rafał GoPro nagrywał, jak żeśmy płynęli, więc to gdzieś będzie później w tych vlogach po moim powrocie pokazane, jak nas fala nadupczała. I, a ten kajak jest taki, że on się nie, on jakby, on ma dziurki, więc na nim e, można, wiecie, no ciągle nas zalewa i to tam wypływa tymi dziurkami. Ale ogólnie grubo.
No, ale laguny były ładne.
Laguny żeśmy widzieli po drodze.
Chyba nie na... O kurde.
Czyżby nam kajak odpływał? <laughs> Stracimy zaraz kajak, ale będzie przypał. No. Stanęliśmy sobie, żeby się rozprostować. Zaraz wypijemy wody całkiem sporo, bo będziemy płynąć przez najbliższe półtorej godziny pewnie przez tą, no przez takie już morze to jest właściwie jakieś. Jest tam pan po drugiej stronie, o, patrzy na nas. Z drugiej, to ten koleś z drugiej plaży tu przyszedł. Powiemy, że ta jest nasza. <laughs> Bo chcieliśmy na plaży wcześniej wylądować, ale koleś podszedł do nas i powiedział, że ta jest, że tam jest zajęte. Wydaje mi się, że oni tu robią takie, e, jak to się nazywa? No wiecie, że ludzie mogą sobie wynająć łódkę i przypłynąć tu na noc, nie? Zresztą go tam widać, widzicie kolesia, patrzy się. Chyba nas nie lubi za bardzo. To jest jego prywatna plaża, Rafi. <laughs> Się pier... Powiedz, Rafi, co się ma zrobić, koleś?
No jasne, co jeszcze? Prywatna plaża.
<laughs>
Pewnie złamanego grosza za nią nie dali i se tu organizują grille.
No, dokładnie. A syf taki tu jest. Zresztą możecie zobaczyć, tam jest śmietnik dalej. Myślę, że mogliby sobie tu posprzątać. Ta pierwsza była posprzątana, więc pewnie dlatego on ten, dlatego ten koleś nie chciał, żebyśmy tam wylądowali, nie? Bo już sobie ją wysprzątali. No, więc napijemy się wody, najemy się ciasteczek, wyprostujemy trochę kości i płyniemy z powrotem, bo mamy niby cztery pięć godzin do zachodu słońca, ale właśnie boimy się, że to może być mało, jeśli będziemy płynąć pod wiatr, pod falę i w ogóle nie wiem, czy nie pod prąd jakiś morski. No, więc ja was żegnam. Wszystko więcej będzie na vlogach po moim powrocie. A tymczasem trzymajcie się, papa. Pa.